Szczęść Boże, witamy bardzo serdecznie. Omawiamy kolejną definicję katechetyczną. Można powiedzieć, że dzisiaj omówimy ostatnią z definicji dotyczących modlitwy.
Modlitwa Jezusa. Uczeń, który ma wysłuchać tej katechezy, potem ma wyjaśnić synowski charakter modlitwy Jezusa i ma scharakteryzować modlitwę Jezusa. Tak mówi podstawa programowa. Więc zastanówmy się, jakby reasumując, patrząc, bo już wiele powiedzieliśmy i przytaczaliśmy, teraz zreasumujmy, na czym polega modlitwa Jezusa. Czy Pan Jezus modlił się w sposób jakiś wyjątkowy?
Wyjątkowość jego modlitwy polegała na tym, kim był dla Boga, dla swojego Ojca. Czyli wyjątkowość jego modlitwy polegała na relacji wiążącej go z Bogiem.
Miał świadomość, że jest dzieckiem Bożym, synem umiłowanym, w którym Bóg ma upodobanie. Jak zobaczymy pierwszą scenę takiego publicznego wyjścia Pana Jezusa, to jest scena Chrztu Świętego. Cała Trójca Święta się wtedy objawia, Teofania. I te słowa słyszymy związane ze chrztem, które padają przy chrzcie każdego z nas. Ty jesteś moim dzieckiem umiłowanym, w Tobie ma upodobanie. Jego słuchajcie, Jego warto słuchać.
Tak. Relacja dziecięctwa to jest to, co w zasadzie nieustannie przez całe swoje nauczanie Pan Jezus podkreśla i słowem, i postawą, że jest umiłowanym, ukochanym, wybranym dzieckiem Boga, a Bóg jest dla niego tatusiem, Abba.
Abba, tak. I on też jakby ukazywał w różnych przypowieściach, czy w swoich czynach ludzi, którzy przyjmują postawę dziecka polegającą na przeżywaniu, doświadczaniu swojej zależności. Małych, biednych, chorych, kalekich, poranionych, odrzuconych, wyśmianych, którzy mogli liczyć tylko na Pana Boga, no bo nie mają nic innego.
Mhm.
To są ci, Anawim, to są ci błogosławieni ubodzy w duchu.
Mhm.
Potem, dlaczego? Do nich należy, co należy? Królestwo Niebieskie. Oni są dziedzicami po prostu. Ponieważ ich dziedzictwem jest tylko Pan Bóg. Nie mają nic innego, nie mają się czym pochwalić.
Tak, nic. Tak, całkowite oddanie, dzie- dziecięctwo.
Tak.
Mhm.
Tak, i to chodzi o to, że zauważcie, to nawet nie chodzi o to, że oni, że to są ludzie pod względem moralnym jacyś super, że mają się czym pochwalić. Nie, to są, to jest ci, którzy nie mają się czym pochwalić, ale mają świadomość, że Pan Bóg jest ich nagrodą, dziedzictwem, obroną, wszystkim, ostatecznością.
Mhm.
Nie, to, to jest tak, tak jak Dawid. Dawid No różne rzeczy robił, ale wola, woli Bożej się poddawał.
Tak. Tak samo Pan Jezus. Lubię te momenty, kiedy Pan Jezus jakby przechwala się swoim tatą. To jest tak, jak czasami dzieci mówią, a co robi twój tato?
A tak.
A mój tato jest strażakiem, nie?
Tak, tak. I taki dumny, nie?
A, <laughs> dumny. Tak, no po prostu, a, a, mój, a mój tato jak przyjdzie i pokaże mięśnie, nie? To jest, no, chwali się.
Tak.
I trochę coś w tym jest takiego. Oczywiście, że um, um, można na to różnie patrzeć, jak Pan Jezus poważny człowiek, ale właśnie y, pokazywał, mówił, y, jeśli bym tylko chciał, mój tato by mi zesłał tutaj kilka legionów, kilka, um, całe zastępy, kilka zastępów anielskich i by było pozamiatane.
Tak, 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 tak. Tak, a mój ojciec jest większy ode mnie.
Lubię to, to jest piękne. Pan Jezus po prostu się jakby przechwala swoim tatą.
<laughs>
I jest to piękne, to jest dziecięca postawa Pana Jezusa. No.
Jest mu tak radykalnie posłuszny, tak ufny, że ojciec go nie skrzywdzi nawet w takich wyzwaniach, które wydają mu się, że go przerastają, że idzie za wolą ojca, a nie za swoimi ochotami.
Nawet krzyż.
No właśnie.
Wie, że w krzyżu go nie skrzywdzi, że żadna krzywda.
Tak.
To jest, to, to jest tak jak Pan, Pan Jezus mówi, ym, y, mogą was ym, zamordować, ale włos wam z głowy nie spadnie.
Śmierć, że nawet na śmierć. Umrze, nie szkodzi.
Nie? To jest, ym, wszystko może się wydarzyć, ale nic się wam nie stanie.
Tak.
To,
Więc Pan Jezus tak ufał Ojcu, że mógł być totalnie wolny. Nie, nie przywiązany do swojej wizji rzeczywistości.
no tak.
Mógł, to, ta więź z Ojcem wyzwalała go od tego, żeby projektować, że ma być tak czy tak.
Tak.
Po prostu no, mógł sobie być na tyle wolny, żeby pójść umrzeć.
Tak.
I, i nic się nie stanie.
Tak.
Tak. To jest bardzo... My rzadko na to w ten sposób patrzymy, ale chodzi o to, że ta więź, która go prowadzi nawet na krzyż, jest jego wolnością.
Nie, nie może to...
Jeszua, Bóg, który wyzwala, Bóg, który daje wolność, Bóg, który zbawia, Bóg, który wyzwala z okowów.
Wyzwala.
No.
Tak, jakie to jest zupełnie odmienne niż, niż czasami patrzymy, jejku, no on musiał, Pan Bóg, Ojciec tak mu zrobił, nie?
Nic, właśnie nie musiał, nie musiał.
Kazał mu umrzeć. Nie. To jest, to jest, i w tym posłuszeństwie też, znowu, to posłuszeństwo wyzwala świat, ponieważ dzieje się znowu odwrócenie grzechu pierworodnego. Tam no jest totalne nieposłuszeństwo, tak, prarodziców, a tutaj jest totalne posłuszeństwo. W tym totalnym oddaniu siebie, posłuszeństwie, dokonuje się zbawienie świata.
To jest tak, jak się, nie wiem, ślub weźmie może, ale tak jak święcenia, nie? Przed święceniami niektórzy myślą, zastanawiają się, a po święceniach, jak to wyzwala?
Tak, co tam?
Już nie trzeba się, no, no, prawda?
Tak, tak, jakie to jest piękne.
To jest, no, to jest jasne wszystko, nie trzeba się zastanawiać, już wszystko jakieś tam jest, jakie, no, jest jednoznacznie określone, wszystko wyznaczone, no, to jest coś takiego.
Tak, jest tak, jak trzeba. Tak.
Jak, się, my, jak my się zdefiniujemy jako chrześcijanie, jako dziedzice, dzieci, synowie Boży, to naprawdę jest wyzwalające.
Tak, już nie ma jakiegoś tam szarpania się, myślenia, rozważania, wątpliwości.
Udowadniania, że, że tak, podskakiwania, że a jeszcze pokażę, udowodnię Panu Bogu, że mnie na to stać.
Tak, ja jeszcze, ja jeszcze. Tak, tak. No, nie muszę nic. Tak. Nie muszę nic. To jest wyzwalające. Różne projekcje odpadają swoje, tak.
Tak. I tą synowską postawę Pana Jezusa widać w Jego modlitwie. On jest wzorem tej modlitwy. Już omawialiśmy troszeczkę przy starotestamentalnych przykładach modlitwy, ale właśnie podczas modlitwy Pan Jezus wyznaczył nowe więzi z Bogiem niż do tej, dotychczas znano. Synowskie, pełne miłości, totalnego dziecięcego zaufania, przylgnięcia do ukochanego taty.
Mhm. No, też Pana Jezusa postawa życiowa była postawą modlitwy, całościową. Oczywiście możemy mówić o tych momentach, kiedy Pan Jezus specjalnie gdzieś tam się oddala, uczniowie to zauważali, on odchodził, modlił się.
Tak, tak.
Bywały takie momenty, to jest ponadludzkie wręcz, że cały dzień umęczał się, bo uzdrawiał, nauczał i jeszcze w nocy szedł na modlitwę, bo on tam odpoczywał, on był z tatą.
Tak, a w nocy szedł na modlitwę, tak. Mhm.
Nie? To jest, um, oczywiście mamy też takie bardzo specyficzne, gdzie widzimy, jak Pan Jezus mówi um, modlitwy i to jest, um, i to są te modlitwy Ojcze Nasz, kiedy uczy um, modlić się uczniów, ta modlitwa, którą już szczegółowo omawialiśmy, ale także jest modlitwa w Ogrójcu, o której mówiliśmy, to jest właśnie ta modlitwa w imię Jezusa, ale też modlitwa arcykapłańska z Ewangelii według świętego Jana, zajmująca dosyć dużo miejsca.
Mhm. I polecalibyśmy Państwu tę modlitwę, żeby sobie ją raz w całości przeczytać. Ona jest rozbudowana, ale ile wątków tam Pan Jezus porusza, jak ona jest piękna i tam ta więź miłosna wybrzmiewa i do uczniów, i do Pana Jezusa.
Tak, tam się, tam się też wydaje, że jest dużo powtórzeń, że cały czas Pan Jezus jedno to samo mówi, tak, ale mówi to tak pięknie, tak miłośnie i właśnie pokazuje, y, cały czas modli się do taty za tych uczniów, których mu dał, żeby i ich ocalił, że, żeby ich wyzwolił, że no piękna, miłosna taka mm, modlitwa ogarniająca cały świat. Coś pięknego. Ostatnia wieczerza, niedługo przed śmiercią.
Mhm.
Taka modlitwa testamentalna, nie? W zasadzie.
Mhm.
Mhm.
I Pan Jezus no, przez to także jest wzorem modlitwy dla nas, żebyśmy próbowali Go naśladować, będąc zjednoczeni z Nim, próbowali w taką więź wchodzić z Ojcem, w jaką, jaką reprezentował Pan Jezus.
Tak, ostatecznie jakby celem takiego życia, tak, taką modlitwą jest to, żeby przeze mnie też działał Pan Jezus, żeby ktoś, tak jak Pan Jezus mówi, kto widzi mnie, zobaczył i Ojca. Że on jest wręcz jak transparentny, jest przeźroczysty.
Mhm.
W nim widać Ojca. Tak samo jest pewnym celem chrześcijanina, żeby w nim ktoś, kto spotyka tego chrześcijanina, żeby w nim widział Jezusa Chrystusa, żeby był wręcz transparentny. Oczywiście, że to jest, no, no tak, to jest pewny obraz, tak?
Tak, tak.
Mhm.
Proszę Państwa, no chyba wejdziemy w kody Q R. Czy jeszcze byśmy coś dodali?
No tak, no poza tym, że w zasadzie cała ta definicja jest podsumowaniem modlitwy, no, czyli to, że jakby bycie chrześcijaninem, żeby to jeszcze raz podkreślić, bycie chrześcijaninem nie polega na,
Tak. U, jedynie na uczynkach jakichś.
na, na uczynkach, na jakiś, na bycie zgodnie z pewnymi jakimiś regułami, regulaminami, na pewnej formie pobożności, zupełnie nie.
Tak. Tak, tak. Czy, czy, czy moralności jedynie, że moralność nas nie zbawi.
Bycie chrześcijaninem, moralności, tak? Bycie chrześcijaninem to bycie dzieckiem Bożym, tak jak Jezus Chrystus.
Synem, córką, tak. Dziedzicem wszystkiego. A z tego i wynika moralność, i formy modlitwy, i pobożność. Z tego wynika. Jeśli nie ma postawy dziecięctwa Bożego, to te formy modlitwy nas nie zbawią. To moralność nas nie zbawi.
Mhm.
Tylko y, y, tatuś, y, Abba, Bóg nas zbawi.
Tylko On. Mhm.
Proszę Państwa, jeśli chodzi o kody Q R, to z tekstów proponujemy modlitwę arcykapłańską Pana Jezusa ze świętego Jana.
Mhm.
Warto przeczytać. Także chciałem zaproponować taki tekst, który jest śpiewany, mianowicie Litanie do serca Pana Jezusa. W czasie pandemii, w tamtym roku, pięknie nagrana z różnymi osobami, które z różnych krańców świata śpiewają po kolei wezwania.
Ojej.
Jest to wszystko na odległość czynione. Warto jakby odpocząć w, w dźwiękach tej modlitwy i ukryć się w sercu Pana Jezusa.
Mhm.
I jeszcze jest dobry film Interstellar,
Mm. Christophera Nolana. Piękny film kosmiczny, science fiction, piękny film.
science fiction. Popatrzcie na ten film pod kątem postaci taty, ojca.
Mhm.
Ta więź z córeczką pokonuje czas i przestrzeń, pokonuje lęk, odkrywa nieprawdopodobne światy, tworzy światy. I córeczka, dążąc do spotkania z tatą, przeformułowuje fizykę. Wielki profesor fizyki. Spotyka się jako staruszka z młodym tatą.
Z młodszym tatą, <laughs> tak, ponieważ, ponieważ
<laughs> Tak, ostatecznie. Tak, ale my spoilerujemy, prawda? Troszeczkę.
mm, i tak warto, <laughs> tym bardziej.
<laughs> I tak warto. Tym bardziej. Chodzi o to, że to jest dramatyczny film. W napięciu ukazuje no, te różne spotkania, które się tam dokonują, są, są przedziwne. Nie? Też, też...
Z piękną muzyką, z pięknymi postaciami, z piękną muzyką Hansa Zimmera, zresztą często towarzyszącemu, towarzyszącego um, Christopherowi Nolanowi w jego filmach.
A tak. Tak. Tak.
Piękny film,
I z muzyki warto ten, ten główny motyw także posłuchać.
motyw.
Mhm.
O tak, tęskny, piękny, jednocześnie bardzo miłosny.
Hans... Tak, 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 tak.
Bardzo miłosny film, pokazujący no też, że wbrew wszystkiemu miłość, może brzmi jak banał, ale miłość jest wyzwalająca, pokonuje wszystko, tak?
Pokonuje wszystko.
Jest, zwycięża, tak można by powiedzieć.
Czyli pieśń nad pieśniami znowu.
Tak.
Tak. Dziękujemy Państwu za uwagę. Życzymy sobie i Wam wejścia w przestrzeń dziecięctwa Bożego jako kwintesencji postawy chrześcijańskiej, nie tylko modlitwy, ale w ogóle postawy chrześcijańskiej.
Która jest postawą kosmiczną. <laughs> Wszystkiego dobrego.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.